Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem z Kasią z kanału i będziemy robiły jakąś fajną fryzurę.
SoKasia.
Będzie to dla mnie niespodzianka, także jestem bardzo ciekawa tego efektu. A więc chyba bez zbędnych komentarzy zabieramy się za fryzurę, bo już chcę zobaczyć ten efekt końcowy.
To będzie fryzura, którą kiedyś robiłam na swoim kanale, jeszcze za zamierzchłych czasów, zanim obcięłam włosy. A Magda ma prześliczne, grube, gęste, czarne włosy, a ja sobie zawsze wymarzyłam, że jak byłam dzieckiem, że będę brunetką opaloną z kręconymi włosami. Nie udało się nic zrealizować, ale dzisiaj Magda mi użyczy swoich włosów i zobaczycie, jak taka fryzura wygląda u mnie na jasnych, długich włosach i jak będzie wyglądać na takich pięknych, ciemnych włosach Magdy.
Dobra. No to fajne, dawno mnie nikt nie czesał.
A myślałaś o tym, żeby wycieniować je, czy wolisz takie proste?
One są tak delikatnie wycieniowane, ale no nie wiem, jakoś tak dobrze się czuję w takich prostych.
A co się skłoniło, żeby grzywkę obciąć?
Nie wiem, impuls.
Okej, więc żeby zacząć niespodziankę Magdy, potrzebuję sobie wybrać włosy tutaj z nad skroni. To będzie fryzura asymetryczna i mam nadzieję, będzie się dobrze komponować z Magdy grzywką. Na takich gęstych włosach po prostu świetnie się cokolwiek robi. Jak widzicie, niespodzianką dla Magdy była taka moja sztandarowa fryzura, za którą bardzo tęsknię, ale już zapuszczam włosy, żeby się za niedługo tak uczesać. To jest asymetryczny warkocz francuski, taki pleciony od czubka głowy po jednej stronie. Teraz go trochę rozluźnię, mam nadzieję, że Magdzie nie wyskubię włosów przy tym. Ale ona ma tak dużo, że chyba nie poczułaby.
Nie, jest w porządku.
Proszę, czyli cały myk polega na tym, żeby wziąć włosy ze skroni, przepleść na tą stronę i mnie się coś takiego bardzo podoba.
Pięknie. Szkoda, że tak nie umiem sama się uczesać. <laughs>
Pasuje ci do twarzy, myślę.
No i fajnie z tą grzywką wygląda. Jak widzicie, fryzura jest już gotowa. Ja jestem zachwycona efektem. Niestety nie potrafię jej wykonać sama, ale chyba będę musiała obejrzeć ten tutorial i być może się nauczę.
Na przykład.
Na przykład, dokładnie. Ale bardzo mi się podoba efekt i myślę, że tak częściej będę chodzić. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy powinnam się tak czesać, a jeżeli macie ochotę zobaczyć inne piękne fryzury, to zapraszam na kanał Kasi. Ja powiem Wam, że kilka z tych fryzur jej próbowałam i nawet jakoś mi to wychodziło, także serdecznie zapraszamy.
Będę czekać na swoim kanale i dzięki Magda za użyczenie pięknych włosów.
Proszę bardzo, także zostawiajcie łapki w górę, jeżeli Wam się podobało i do zobaczenia do następnego filmu. Cześć!
Pa!